Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Omen i teraz chciałem Wam pokazać taki odcinek, raczej pokazać, omówić sobie szczerze mówiąc jedną stronę, która, której używam od jakiegoś czasu i naprawdę bardzo mi się spodobała. Mowa oczywiście o e, karcie gracza na stronie blog kropka wot t s kropka p l. Domena może e, akurat nie jest taka łatwa do zapamiętania, bo W O T S jest z myślnikiem, ale myślę, że za jakiś czas y, większość z Was powinna gdzieś tam sobie mieć tę stronkę zapisaną, bo naprawdę jest bardzo przyjemna. E, Otóż na pewno wielu z Was, myślę, że ogromna część z Was patrzy na swoje statystyki mniej lub bardziej, ale obserwuje swój rozwój, swoje postępy w grze, to jak Wam idzie, e, na przykład na poszczególnych czołgach, czy sesja danego dnia była udana, czy nie. To oczywiście wszystko jest jakby informacja dla nas, czy jako gracz rozwijamy się, czy po prostu jest progres, czy regres naszych umiejętności, czy może jest stabilny. E, to tak naprawdę to wszystko w dużą część graczy interesuje i nie ukrywam również mnie. Nie gram pod staty, także po, jakby na przykład używam czołgów, którymi się bardzo łatwo nabija W N, ale nie ukrywam, że bardzo chcę mieć staty lepsze. I tutaj na pewno też większość moich widzów zna stronę Domina, a Domin współpracuje z Sebą, który jest autorem właśnie blog W O T S i karty gracza. Ale ja szczerze mówiąc wcześniej tej stronki nie znałem, używam jej od jakiegoś czasu i naprawdę mi się bardzo podoba. Nie używam praktycznie już Noobmetera, bo Noobmeter w pewnym stopniu rozjeżdża się jego, rozjeżdżają się jego wyniki względem na przykład Wotlapsa. Nawet może to pokażę na przykładzie, żeby nie było. Otworzę sobie Noobmetera i zobaczymy, jakie tam mam wyniki. I zoba- akurat zaletą Noobmetera jest to, że chodzi szybko, tak? O, zobaczcie, chodzi szybko, chociaż na przykład teraz dla niepoznaki chociażby nie pokazuje się most recent, tak? Że szkoda trochę, nie? Coś się akurat teraz wzięło, wy, wywaliło, może to jest wina też przeglądarki, to bym musiał sobie yy, sprawdzić, ale no ale okej. Tutaj jakby jest to tysiąc osiemset pięć, to musiałbym um, sprawdziłem i na Chromie również to nie działa, czyli no po prostu strona akurat teraz wzięła i yy, się wyłożyła. E, oczywiście bardzo znaną stroną, której używałem przez długi czas jest Wotlabs, ale z y, ogromnym minusem Wotlabsa jest to, że bardzo długo wczytuje statystyki. Jak się wejdzie na E U serwer i wpisze się e, mój nick, to, to trwa dość, znaczy długo trwa wczytywanie statystyk, ale jeszcze dłużej trwa odświeżanie statystyk, bo samo wczytanie ich e, nie jakoś nie było specjalnie długie, ale zobaczcie, na przykład jakbym chciał, rozegrałem przed chwilą kilka bitew, które na karcie gracza już są uwzględnione. Zagrałem pięć bitew e, i one już są. One do, dosłownie zamykacie sesję e, WOTA i po minutce już te staty macie e, na, na karcie gracza. Tutaj trzeba by poczekać dobrych kilka godzin, żeby to się wczytało.
Także no, różnice są. Akurat na, na Wotlabsie fajne są oczywiście te sygnaturki. Tutaj myślę, że jakby Seba poszedł w tym kierunku, taką sygnaturkę by machnął, to bardzo chętnie bym jej używał, bo akurat aktualna sygnaturka niespecjalnie mnie leży, ale to nie dlatego, że zła, po prostu nie, nie przekazuje informacji, które chcę, żeby przekazywała. No ale dobrze, udało się. Także teraz cóż o karcie gracza i dlaczego chciałem ją wam pokazać, dlaczego chciałem ją wam w ogóle polecić, dlaczego wydaje mi się bardzo ciekawa. Przede wszystkim to, o czym mówiłem, czyli praktycznie wręcz na żywo aktualizowane statystyki. Zamykacie sesję WOTA i staty już są. Wykresy. Oczywiście wykresy to jest rzecz, która na większości stron obowiązuje. Wykresy W R praktycznie każdego dnia chyba wydaje się, nie, tutaj jest, to jest szósty, a następny jest piętnasty, czyli tam, no, tam kilkudniowa różnica W R-ki, tak u mnie akurat falująca w zakresie od, ale to jest akurat dość stary, bo to jest jeszcze z kwietnia zeszłego roku, czyli mocna prehistoria. Ponad rok temu miałem pięćdziesiąt sześć trzynaście. Teraz tutaj mam pięćdziesiąt sześć i pół, udało się wczoraj zrobić w końcu. Statystyki W N, ładnie też zobrazowane. Może na przykład fajnie byłoby, jakby dało się na przykład kliknąć na ten wykres i powiększyć może tę tabel, ten, no, tę linię łamaną, żeby sobie jakby tam przyjrzeć się dokładniej. Statystyki, tutaj podsumowanie, jakie mamy czołgi top tierowe w garażu, czyli ile mamy dziesiątek. Najwięcej expa zrobiłem na P Z B dwa, najwięcej damage'u zrobiłem na Conquerorze G C. Kiedy założone konto, niedługo w sierpniu będę świętować trzeci, trzecie urodziny <laughs> swoje w wocie. Kiedy ostatnio byłem w bitwie i liczba dziennych bitew. Informacje o epickich odznaczeniach, takie jak na przykład tutaj te wszystkie oczywiście medale epickie, to jest, nie wiem, Kołobanow, medal Starka, tutaj pod to podchodzi Radley Walters, czy tego typu rzeczy. Wczoraj mi się udało wbić medal Oskina po raz pierwszy, także z tego też się cieszę. Można sobie też bohaterowie pola bitwy pokazać, to tak naprawdę te szare pola, pamiętajcie, że warto sobie poklikać po tych szarych elementach, bo na przykład tutaj macie powiedzmy data, a też są bitwy, także też można sobie zrobić tak, żeby wczytało się pod względem bitew, czyli po prostu mając dwanaście tysięcy bitew miałem pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć W R-ki, także to jest po prostu jakby inne pokazanie tego samego. Możecie chyba sobie sortować, naprawdę to jest ogrom informacji, możecie sobie chyba sortować swoje staty po, po C W, czy na przykład u mnie za C W mam tylko W N K tysiąc pięćset, ale za przykład mamy, mam W R K za C W sześćdziesiąt, prawie cztery procent. E, możecie sobie sortować na przykład po, e, po potyczkach, czyli zwykłych po prostu twierdzach rozgrywanych. Zobaczcie, na, na twierdzach, e, robię około, e, mam trzysta sześćdziesiąt cztery bitwy, osiemdziesiąt procent W R-ki prawie i tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć W N-a i na przykład na twierdzach, tutaj można sprawdzić, jakie czołgi były grane na twierdzach. No kliknijmy sobie na więcej, zobaczmy, a jest akurat pokazane, jak to wygląda i na przykład okazuje się, że twierdz gram zero trzydzieści sześć dziennie. To z takich. Co tu jeszcze Co my tutaj jeszcze? Można siedem na siedem również, to chyba, no tam mamy jakieś siedem na siedem, siedemdziesiąt dziewięć bitew dokładnie, osiemset siedemdziesiąt dwa W R A, W N A, przepraszam, czyli bardzo niewiele w trybie obron twierdzy. Takich obron mam trzydzieści trzy i staty za to tysiąc dwieście trzydzieści, ale też W R niezły, bo sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. Co jeszcze? Dobra, sprawdźmy sobie tego bohatera, bohaterowie pola bitwy. Na przykład widać, że mam czterdzieści jeden okupantów, pięćdziesiąt pięć obrońców, sto pięćdziesiąt jeden specjalistów, dziewięciu skautów, także rangi honorowe. No to są takie te wszystkie odznaczenia, nazwijmy je. Najbardziej dumny jestem z tego, że udało mi się ubić wszystkie czołgi w grze. To, to jest akurat dla mnie powód do dumy. No i ten ogień chyba skuteczny to się nazywa, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Bardzo ważny medal, naprawdę podoba mi się jego obecność. I teraz tak, historia w klanach. Tutaj akurat yy, dziwnie to wygląda, bo zawsze byłem szeregowym w P S Q D, a nie ma poprzednich klanów, ale może po prostu historia yy, nie potrafi tak głęboko w historię WOTA sięgnąć ta stronka. Yy, średnie obrażenia ogólne, teraz zobaczcie, jak to wygląda. Yy, tutaj jest yy, oczekiwany D M G, tylko oczekiwany dla, dla kogo, dla, dlaczego? Na moim poziomie W N A, czy no nie wiem, trzeba by zapytać Sebę, co znaczy oczekiwany D M G rzędu tysiąc, znaczy aha, może to jest po prostu na przykład ze, ze względu na liczbę bitew, bo mam, a, sorry, bo jestem ciągle w trybie S H obrona. Dobra, czyli teraz sobie wejdziemy na normalne staty. O, już jesteśmy. Ym, czyli teraz, no właśnie. To już się udało, historia w klanach. Dobra, to się pomyliłem, przepraszam. Tam to było źle pokazane. No i to, co mnie właśnie najbardziej e, interesuje i dla mnie jest takim e, bardzo ciekawą informacją, to właśnie podsumowanie. Teraz zobaczcie. Mamy tutaj wszystko opisane, tak, za dzisiejszych pięć bitew wygrałem sześćdziesiąt procent z nich, zrobiłem dwa tysiące siedemset W N-ki, co podniosło mi mój ogólny W N o zero przecinek trzy. Tutaj macie parametr zero przecinek trzy, czyli tak naprawdę zwiększyło się z tysiąc osiemset pięć dziewięćdziesiąt, znaczy tam pewnie było tysiąc dziewięćset, tysiąc osiemset pięć sześćdziesiąt cztery, teraz jest dziewięćdziesiąt cztery. To jest taki wzrost. I według tego, jeśli utrzymam, e, taki stan jakby swojego konta i będę tak grać, to za około trzy tysiące dwieście trzydzieści cztery bitwy, e, będę miał W N rzędu dwa tysiące. To trochę tak też do końca tego nie rozumiem, bo tu na przykład jest z kolei, że jeśli będę, a bo to jest tak, bo to jest mniej bitew, tak? Mniej bitew wysoki W N, tu jest więcej bitew, a niższy W N, ale generalnie patrząc na przykład na takie statystyki historyczne, e, w ciągu ostatnich tysiąca siedmiu bitew zrobiłem o-, około tam dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt W N-ki, czyli i będąc na takim poziomie przez najbliższych ileś tam bitew, za około trzy tysiące czterysta bitew będę, e, miał dwa tysiące. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz Kolejna bardzo fajna informacja, czyli na przykład jak klikniecie sobie na więcej tutaj, to widać, że dzisiaj pograłem sobie cztery bitwy Rudym, wygrałem z nim y, połowę bitew i zrobiłem dwa tysiące czterysta czterdzieści siedem punktów y, W N osiem i jedną bitwę na, na dziewięćset siódemce wygrałem tę bitwę i zrobiłem dwa tysiące sześćset czterdzieści W N-ki. Tutaj na przykład podsumowanie z ostatnich tysiąc bitew, bardzo fajny. Tutaj mogło, tutaj chyba brakuje mi, szczerze mówiąc, y, jakiegoś sortowania, bo nie wiem, bo to jest tak naprawdę posortowane po, po, po niczemu. Jest na przykład na ani, ani nie po W R-ze, bo to jest przykład tu mam W R wyższy, ani nie po liczbie bitew, bo tu mam więcej bitew, ani nie po W N C, bo tutaj mam W N-kę też fioletową, tylko mam zero. Także no, wydaje mi się, że tutaj mógłby Seba wprowadzić jakąś innowację i jakiś nawet powiedzmy tak, żeby po kliknięciu na tam nazwa, bitwa W R czy W N te wartości się sortowały, ale z, widać z nich wyraźnie, że na przykład ostatni w ciągu tego tysiąca bitew najwięcej zagrałem bitew na E siedem piątce, dwieście dwadzieścia dwa, zrobiłem y, około dwa tysiące sześćdziesiąt osiem W N K, W N-ki, potem y, drugie dziewięćset siedem zagrałem bardzo dużo, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt cztery W N-ki, co jest dla mnie powodem do dumy, nie ukrywam, i również I S M osiem, bo to był moment w ciągu ostatniego tysiąca bitew właśnie y, tak naprawdę najwięcej farmiłem dwa dziewiąte tiery, żeby y, nimi y, po prostu skończyć tę linię. I to okazuje się, że mimo, że byłem na I S osiem warzywem, zrobiłem dwa tysiące sześćset czterdzieści cztery W N-ki w ciągu stu czterdziestu jeden bitew, więc moim zdaniem nie najgorzej. Cóż jeszcze? Średnie obrażenia ogólne. Widzicie, ten przykład pokazuje, że oczekiwany damage, tylko właśnie pytanie do Seby, oczekiwany damage względem, aha, pewnie chodzi o to, że na powiedzmy mając tam piętnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć bitew, powinienem mieć około tego tysiąca dwieście damage'u, tak? Tak to chyba mogę rozumieć. Tutaj na przykład widać, że w tym miejscu udało mi się te wartości wyrównać, mając jedenaście tysięcy siedemset bitew, teraz już generalnie je dość mocno przekraczam. Zniszczonych ogólnie. No i tutaj kolejny taki sam parametr, wykrytych ogólnie, tutaj <laughs> agresywny skok po drodze, gdzieś tam się udało to przekroczyć. Obrona bazy ogólnie. No, jakoś tam mniej więcej trzymam tę obronę bazy, chociaż ona ostatnio trochę spadła. I asysta ogólnie, e, jakiś, o tak, asysta, e, detrak i spot. E, kolejna rzecz, wykres kołowy, e, jakimi rodzajem, jakimi rodzajem pojazdów gramy. U mnie na razie to jest pięćdziesiąt i jeden procent na artyleriach, jest na czołgach średnich pięć i sześć procent, na lightach pięć i sześć tyle samo. Do, dwie bitwy mam więcej na średniakach niż na lightach, siedemnaście procent na T D kach i dwadzieścia jeden i pół procent na H T kach. Tier pojazdu, liczba bitew, czyli tak naprawdę widać, że najwięcej bitew rozegrałem śred-, sumarycznie na siódmym tierze, ponad trzy tysiące, potem na dziesiątym tierze dwa tysiące osiemset bez jednego, i potem w kolejności na tierze ósmym, potem na szóstym, potem na dziewiątym i potem na czwartym, Piątym, pierwszym, dru-, pierwszym, drugim, trzecim, w tej kolejności. Kolejna rzecz bardzo fajna, tier pojazdu i y, posortowanie go ze względu W N A. Czyli na przykład widać, że najgorzej, najniższe staty mam na tierze trzecim, bo tylko osiemset siedemdziesiąt trzy bitwy, biorąc pod uwagę, że mam tam niecałe dwieście bitew, to nie jest tak źle. A na przykład najwyższe staty mam, e, po kolei na tierze szóstym, bo tu jest K W dwa, na nim się świetnie gra, ale akurat gram ostatnio troszkę mniej, potem na tierze ósmym i potem na tierze dziesiątym. E, I te naprawdę trzy tiery tutaj widać, to się jakby ma jasne przełożenie, bo na tierze siódmym mam na przykład niecałe tysiąc osiemset W N-ki, a za to mam, e, tutaj ponad trzy tysiące bitew. Na tierze dziesiątym mam tej W N-ki tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć i tutaj mam prawie dwa tysiące osiemset bitew i jeszcze sortowanie ze względu na typ pojazdu, też bardzo fajna informacja pokazująca, na jakiej klasie pojazdu. No myślę, że po piętnastu tysiącach bitew można wyciągnąć jakiś wniosek, na jakim pojeździe czujemy się komfortowo. Widać, że jak na razie u mnie najlepiej wypada W N na czołgach ciężkich, potem na średnich, potem na artyleriach. Wbrew pozorom widać pod względem W N-ki artylerie u mnie są na trzecim miejscu, potem na T D kach, no i najgorzej na lightach. Na szczęście na lightach mam tylko, na lightach mam bitew raptem osiemset sześćdziesiąt siedem, więc ta W N K jakoś generalnie mi nie wpływa bardzo mocno na W N K globalną. Tutaj H T ki tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, średnie tysiąc osiemset dwadzieścia jeden, artylerię tysiąc siedemset osiemdziesiąt sześć i na T D kach tysiąc siedemset dziewięć. I filtry. Tutaj już można sobie sortować elegancko. Możecie sobie sortować po wszystkich typach praktycznie tych kolumn, czyli po typie pojazdu, po tierze, po bitwach, po liczbie zadanego deme-, po, po średnim damage'u, po średnich fragach, po W R-ze, po W N-ie i nowy parametr X T E, czyli taki jakby pokazujący naszą biegłość na, na, na danym pojeździe, można by to tak nazwać. Na przykład okazuje się, że, e, ten parametr jest od zera do stu, na I S ie zwykłym mam około osiemdziesięciu trzech punktów tego, e, tego parametru. E, a rozszerzony T F, T F E to jest tysiąc pięćset szesnaście, to a tak naprawdę ten parametr jest bardzo nastawiony na ofensywne granie, bo on premiuje, e, tak naprawdę tylko damage i, e, fragi. E, na rudym wydaje mi się to jeszcze po prostu jest brak przelicznika, więc pokazuje mi sto, e, niby, ale W N K też mam nie najgorszą, bo dwa i pół tysiąca, e, na rudym za dwieście dwadzieścia bitew, dziewięćset osiemdziesiąt średniego, ale myślę, że to też jakaś, wa-, nie wiem czy jeszcze se-, czy już Seba, e, wrzucił oczekiwany średni damage na, na rudym. Ja się tak myślę, dążę do tego, żeby mieć minimum te tysiąc, e, średniego. Nie jest to nic wyjątkowego, to jest tam sześć celnych strzałów na ru-, na rudzielcu. Przy okazji bardzo dziękuję, osobie, która kupiła mi Rudego. Bardzo fajne, bardzo fajnie się nim gra. No i na przykład okazuje się, że z kolei, mimo że dobrze mi się, bardzo dobrze mi się gra na um, obiekcie dziewięćset siedem, mam na nim dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery W N-ki, to według tego parametru jestem naprawdę słabym graczem, ze względu jakby patrząc na, bo ten parametr określa naszą biegłość na danym pojeździe w kategorii tylko tego pojazdu. Więc okazuje się, że według tego parametru X T E mam raptem dwadzieścia dziewięć punktów na sto możliwych, czyli okazuje się, że na tym pojeździe naprawdę grają świetni gracze, bo no, widać, jestem w dolnej, w dolnych trzydziestu procentach jakby skilla na dziewięćset siódemce. Ale na przykład, cóż tutaj, czym się mogę pochwalić, no nie wiem, A T dwa pięćdziesiąt bitew siedemdziesiąt osiem punktów, także też nie najgorzej. Jeszcze sobie posortujmy K W dwa osiemdziesiąt dwa, M czterdzieści cztery siedemdziesiąt sześć, no i potem generalnie jestem w największym stopniu zielony. Tak, na I S siedem na przykład mam pięćdziesiąt sześć, na G C Q pięćdziesiąt pięć. Jeszcze przykład możecie sobie podpowiadać filtry, czyli przykład możecie powiedzmy sobie odfiltrować czołgi, którymi na przykład macie damage niższy niż załóżmy tysiąc, to wtedy Wam się posortuje i na przykład widzicie, że w tym tysiączku mieści Wam tysiąc i w górę. Najgorzej jest na M czterdzieści cztery, w sensie jakby najniżej, ale on się łapie powyżej tysiąca i na przykład, a najwięcej na przykład macie na S C, tak, znaczy mam, mam ja na S C. No i na przykład może też oczywiście wszystkie, albo w garażu, to wtedy jeśli się posortuje, to działa? Nie, chyba to nie działa, bo to są moje czołgi w garażu, więc chyba jeszcze, e, chyba ta funkcja jeszcze nie działa. E, no i w sumie, moi drodzy, to tyle. Widać też, że mam wciąż najwięcej bitew na G W Panterze, ale moim celem w ciągu jakichś tam najbliższych nadchodzących kilku tygodni, może miesięcy jest wbicie ponad tysiąca bitew na obiekcie dziewięćset siedem. Trzecia kampania w Wojnach Klanów zakończyła się jakiś czas temu, udało mi się zrobić ponad pięćset bitew, także nie idzie źle i naprawdę z tym czołgiem sobie jakby wiążę dużo kolejnych przygód. Do tej pory udało się wbić trzy asy pancerne, jeden fajniejszy od drugiego, szczególnie ten trzeci, ostatni, który był również na kanale. No i w sumie tak naprawdę mówię, to tyle. Bardzo Wam polecam. Jeszcze raz link strony, może teraz pokażę spokojnie. Blog W O T T S, karta gracza. Jak piszecie sobie po prostu nawet w Google karta gracza, blog, to, to będzie, tak? Po prostu tutaj wchodzicie, wpisuj. My też jest oczywiście porównywarka, nawet porównajmy się z moim serdecznym kolegą Lucjuszem. Zobaczymy sobie, jak wypadam na jego tle. Lucek jest naprawdę graczem ogarniętym, więc jakieś tam bazowe i ogólne Przedstawienie, zobaczcie, na przykład okazuje się, że mam lepszy W R od Lucka, ale W N mam już sporo gorszy, mam też mniej bitew, ale na przykład mam większy średni exp, troszkę więcej przetrwanych bitew, wbrew pozorom mam troszkę większe średnie obrażenia, ale na przykład mam sporo mniej po spocie detraku i asyście. Za ostatnie dwieście pięćdziesiąt bitew Lucek zrobił um, W N-ki, gdzie jest W N K? To jest akurat W N siedem, nie dlaczego. Seba, popraw to, żeby plis to było tutaj zrobione W N osiem, bardzo Cię proszę, bo nie wiem, czemu tutaj pokazujesz W N siedem, ale na przykład ja zrobiłem, e, mam W R rzędu pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt trzy, Lucek ma pięćdziesiąt cztery dziewięć, ja na przykład mam W N siedem dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa, e, a zmiana W N-ki w ciągu e, ostatnich dwustu pięćdziesięciu bitew, tak naprawdę nie wiem, plus dwadzieścia dwa, no chyba wątpię, żeby to plus, a może i może mi tak podskoczyło. Jeśli to prawda, to mnie W N podskoczyło o prawie dwadzieścia trzy, a Luckowi o prawie trzynaście. No i też oczywiście podsumowanie, można sobie sortować, pokazywać e, czołgi. Na przykład mamy obaj e, premiowe S U. Okazuje się, że ja zrobiłem na, sumarycznie na S U bitew pięćset osiemnaście, Lucek zrobił więcej. Lucek ma również o jeden procent większy średni W R, ma sporo lepszy W N, bo aż o osiemset i sporo większy średni damage. A za to na przykład powiedzmy tam, gdzie się mogę jakby czymś pochwalić, no to nie wiem, szukam jakiejś wartości zielonej u siebie ze względu na... O, na przykład jest, dobra, tutaj udało się, na K W dwa mam sporo więcej, no i na I S osiem, o, ale akurat to Isus, I S osiem Lucek grał dawno temu, także może się wcale, znaczy może tak po prostu być, że faktycznie mam te staty lepsze, ale no tak jak mówię, można sobie porównywać, pokazywać, także nie przedłużam, bo już ten film trwa długo. Blog W O T T S bardzo polecam, mam nadzieję, że Seba będzie rozwijał ten projekt, bo jest naprawdę bardzo fajny. Mnie bardzo się ciekawie korzysta z tych statów i ogólnie naprawdę daje mi komplet informacji, więc też Wam polecam, jako że staram się pokazywać Wam coś, co używam samemu i mnie samemu się podoba. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!